Siema, na stole Triton 450. Rocznik, który to jest, nie wiem. Nie zostałem poinformowany. Do zrobienia jest prawdopodobnie gaźnik, bo maszyna jak się zagrzeje, to gaśnie. Nie da się jej odpalić. Jak ostygnie, znowu odpala, znowu aż się zagrzeje i znowu gaśnie. Więc podejrzewam, że będzie to gaźnik do czyszczenia. Albo i nie, no zobaczymy. I jeszcze zdążyłem zauważyć, że jak się go załączy, w sensie zapłon, jak się załączy, to od razu chłodnica chodzi. No i nie wiem, czy właściciel go tak już dostał, bo widzę, że coś tu było dłubane. Nie wiem, czy tak go dostał właściciel. No ale to tak raczej nie ma być, żeby on był cały czas chłodzony, bo silnik jest niedogrzany wtedy. Pracuje w niedobrej temperaturze. No i ogólny przegląd, no zobaczę, jak tam wygląda. Widzę, że łańcuch tutaj jest trochę już taki w opłakanym stanie. Cały zardzewiały. Już strzela, suchy, pewnie strasznie. No, wyjebany strasznie. No i to tyle, no. Zobaczę, co tu siedzi. I będę potem nagrywał dalej filmik przy rozbiórce. Nie wiem, czy całą rozbiórkę będę nagrywał, czy już jak gaźnik będzie wyciągnięty. Jakoś nie dają mi nagrać tego filmiku. Ciągle ktoś tu przychodzi. Jak nie z czekoladą, to mam gdzieś jechać. Żona mi wypisuje, że mam gdzieś z nim jechać do sklepu. No już był rozbierany, bo to nie są oryginalne śruby z niego. 6000 przebiegu i tu już gaźnik był rozbierany. Normalne śruby są na krzyżak.
No nic tu nie ma. Czysto. Trzeba do myjki wrzucić. Niech się umyje. I będzie można go składać. A w tym czasie muszę rozebrać też tutaj to i zobaczyć, czy to tutaj nie ma przedmuchu, bo tutaj jest pęknięcie. Mała aktualizacja, bo przyszły mi części. Tutaj jest ten stary króciec, on tu jest popękany, tu jest i tu w środku jest popękany cały, przez to mogło ciągnąć gdzieś lewe powietrze. Tutaj już mam nowy. To coś tu jest lekko pęknięte, no ale tutaj to nic nie robi. Nie wiem, jakaś wada fabryczna, źle odlane, no ale w środku nigdzie nie ma. Jest cały nowy, nowa świeca. W międzyczasie zlałem płyn, ten płyn teraz jest przejrzysty, ale jak go spuszczałem do ten osad, co to był, to on pływał. I widać, że długo nie był już zmieniany. Płyn chłodzący. Zrobiłem tutaj ten czujnik. Musiałem to odkręcić, sprawdziłem. Coś tu luźno wychodzi. Sprawdziłem w gorącej wodzie. Zagotowałem wodę i sprawdziłem, czy czujnik działa. Działa czujnik, więc wsadziłem go z powrotem. Tu jeszcze będzie łańcuch wymieniany, bo ten jest szrot. Gaźnik już jest wyczyszczony. Nie wsadzałem go do końca, czekałem na tę gumę. Gaźnik już jest wyczyszczony w myjce ultradźwiękowej, ale czekałem na tę gumę, bo nie wiedziałem, kiedy ona przyjdzie. Przyszła. Smarujemy trochę. Chociaż niby gum się nie powinno smarować, ale lepiej wyjdzie.
Działa. 12 V. Lampy działają. Teraz czy odpali? To jest pytanie. Paliwo jest podpięte. Ssanie. Tu i tu się go pali, nie? Chodzi. Ładowanie jest. Dobra, co robimy? Jazdę próbną. Ja już się chwilę przejechałem. Łańcuch mi spadnął. Jest tak wyjebany ten łańcuch, że dałem lekki gaz w zakręcie i nagle <laughs> czuję, jak nie ma gazu. Więc łańcuch jest do wymiany. Tutaj coś bije, nie wiem, czy koła są niewyważone, ale kierownicą trzęsie strasznie. A jak się doda gazu, to nie, tak przy 60 tak gdzieś bije kierownica. 70, no. Nawet trzeba było zobaczyć koła, czy są wyważone, czy są proste w ogóle, bo mogą być już pokrzywione. Ja nie wiem w ogóle, co to jest Triton 450. Chiński to chyba nie jest quad. Koreański może, ja nie wiem, co to jest za wytwór. Niby to jest silnik z Access 450, ten Access, nie wiem też co jest. One niby są dobre, no ale ja już jednego takiego naprawiałem i tam przy 13 tysiącach był wałek rozrządu tak zdarty, te krzywki były tak wytarte, że to jest niemożliwe. 13 tysięcy. To nie jest jakiś, nie wiem, wysokoobrotowy silnik, żeby tu się to zdarło tak szybko. O, ale ta kierownica lata.
Trzeba trochę ostrożnie jechać, bo nie chciałbym dostać tą łańcuchem po nodze. Jak to spadnie z tego przy takiej prędkości. Z zębatki. Ale nie przerywa, nie gaśnie, więc jest ok. Straszny wytwór, straszny. No, przy 90 to bije strasznie. Jak się puści gaz. Bo przy otwartej przepustnicy się tak nie robi. Albo też, no, przy 90 strach się bać.
Tak to wygląda. Tak to wygląda w świetle dziennym. No, quada przypomina, no ale radości z jazdy tutaj raczej nie ma. Nie wiem, jakby to było, jakby miał opony nie szosowe, tylko w teren, ale on też nie jest zrobiony w teren, bo on jest poobniżany, on tak oryginalnie wyszedł. On oryginalnie na drogę wyszedł. Więc nie wiem, może jeszcze kiedyś kupię takiego tylko crossowego i zobaczę tamtym w terenie, jak się jeździ. Na dzisiaj to tyle. Jeszcze ten łańcuch muszę zrobić. No już mi spadł dzisiaj. Strasznie jest wyjebany ten łańcuch. Powyginany. No, ale jeszcze mi nie przyszedł. Wymienię, jak przyjdzie. Dobra, może to też nagram. No to dobra, to żegnam się. To nara.